Za autem? Ja nie chcę.
Będzie dobrze, mam dla was Lokomotiv.
Ale super! Nie boję się zakrętów, gór, ani ostrego hamowania.
Lokomotiv to prosty sposób
na prostą podróż.
Z dobrym samopoczuciem. Pastylki do ssania, suplementy diety drażetki, syrop już dla trzylatków. Teraz nowość, Lokomotiv Krople.
Lokomotiv. Niezastąpiony w czasie podróży.
Swoją szkołę bym otworzył. Disco polo.
Największy przebój.
Po prostu celebryta.
Gramy w weekend.
Wywiadu udzielać będę.
Będziemy mieć taki tekst, jakiego jeszcze nie było.
Nie by pasowało i bez sensu, aby do rytmu.
Ona tańczy dla mnie.
Ja uwielbiam Niezłe.
Cud. Pikantnie.
Pikantnie? Matko.
Już ja go pogonię.
To jest bzdura totalna, jakieś tragiczne nieporozumienie.
Do biskupa to mówisz?
W rękę pocałować mogę.
Nowe odcinki Rancza już od 8 marca o 20:25.
Podpisać się.